Serwus YouTube, dzień dobry, ja jestem Emilka, to kolejny odcinek na moim kanale i witam was wszystkich przynajserdeczniej dzisiaj ponownie palionowo. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku popatrzcie, kto jest na serwerze. Na serwerze jest Mr. Szczypson i musimy oczywiście do niego się przejść i z nim w końcu porozmawiać. Mam nadzieję, że nam się to oczywiście uda i że on nie jest zajęty. Wy zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję i zapraszam was na mój drugi kanał vlogowy, gdzie są vlogi w poniedziałki, środy, piątki, soboty o 10:30, więc wbijajcie koniecznie, subskrybujcie, dzwonkujcie, wiecie, o co chodzi. A my zanim jeszcze, słuchajcie, przejdziemy do Szczypsona, to oczywiście, słuchajcie, musimy iść do Daisy, która oczywiście jest nie tam, tylko tutaj. Dobra, słuchajcie, mi się po prostu już myli, okej? Dawno tutaj mnie na palionowie nie było i to dlatego, bo ostatnio graliśmy na Seedzie Yetiego. To jest nieistotne. Czekajcie, ona jest tam, to musimy zabrać rybki, nakarmić ją pięknie i pójdziemy potem do Szczypsona. Dobra, czekajcie, tu jest taka rybka, dobra, to myślę, że ona... Okej, jak serduszka poleciała, chyba jej mega smakowało. Wspaniale, widzowie. No to teraz, słuchajcie, możemy iść normalnie do Szczypsona. A wy jeszcze w ogóle możecie na Instagrama wpaść, bo też mam Instagrama i tam są ładne zdjęcia. I to takie ładne zdjęcia, że no ja cię gacie, musicie je koniecznie zobaczyć. A więc tak, jest w ogóle noc, no ale cóż, słuchajcie, mam nadzieję, no nic, co mnie to nie przeszkadza, słuchajcie, jestem nocnym Markiem, także no. Idziemy do Filipa, jesteśmy już blisko i jestem ciekawa, czy u niego się coś zmieniło, czy nie. Ja mu też opowiem o paru rzeczach, co się u nas działy, także dzwonimy w dzwon. Co tu? Co? Co? Co to jest? Ała!
Nie wiem, a taki nowy zwierzak mój.
Nowy zwierzak? Co to jest, stary? To nie jest dobrze, że tutaj masz takie rzeczy.
<chuckles> Nie wiem, co to jest.
To są jakieś robaki, to jest jakiś pająk chyba. Weź sobie tutaj, nie wiem, albo trzmiel.
Nie, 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 użyłem perły i mi się ten.
I z perły się spawnią takie rzeczy?
No, no.
Co? Nie, no nie gadaj, nie wierzę w to.
Ale nie zawsze. Rzuciłem teraz, rzuciłem jeszcze raz.
Ej, serio?
Czekaj. Nie mam więcej pereł. A, to już się nie zrespiło teraz.
Ej, kurde, nie wierzę, co to w ogóle jest za stworek dziwny?
Nie wiem, nie wiem. Ja też, znaczy ja wiedziałem o tym, ale zapomniałem.
Okej, ja nie wiedziałam totalnie i pierwszy raz widzę.
Co się do mnie sprowadza?
Sprowadza mnie do ciebie to, że no musimy po prostu jak zwykle porozmawiać o rzeczach ważnych, ważniejszych i najważniejszych, bo no powiem ci, że coś dziwnego się tutaj stało i muszę ci o tym powiedzieć.
No właśnie, co u ciebie, bo my dawno nie mieliśmy okazji gadać.
Zgadza się. Dawno nie mieliśmy okazji gadać, no i ja po prostu może ci to pokażę, okej? Chodź, chodź, chodź ze mną.
Dobra.
Znaczy pokażę, no w sumie to nie pokażę, bo wam widzowie, to wam tego też nie mówiłam, ale kurde, jak się to powiedzieć? Dobra, w każdym razie tak, pewnego dnia wchodzę sobie na palionowo, no i patrzę, za moim domem jest jakiś mystery box, tak jakby, co nie? Coś takiego, nie?
No, no, no.
No w sensie, no...
Ja lubię mystery boxy. Nigdy się nie opłacają.
Ja też lubię, no i on był tutaj, jak widzisz, tylko że, no tak jak mówię, on był tutaj, ale tu już nic nie ma, bo był tutaj po prostu, ale już tak jak wiesz.
Ej, co jest? A co było w środku?
No właśnie zaraz ci opowiem, że było dużo fajnych rzeczy, jakieś tam netherite, były diamenty, złoto, jakieś zbroje, był też dirt, ale było, wiesz, dużo ogólnie fajowych rzeczy, nie?
Aha.
No i potem na samym końcu okazało się, że to był mystery box od Lucyfera.
No domyślam się, ja go nie dałem.
No, jakby też się domyślam, że tego nie dałeś, bo był to Lucyfer. I on ogólnie, ja stwierdziłam, że nie będę przyjmować takich rzeczy od Lucyfera i po prostu wszystko wyrzuciłam, nie? Dobra, chodź może do środka, ponieważ tutaj szały doprowadzą te dwa głupie stworki. Ała. Zabite?
Masz strzałę?
Nie, nie mam strzały, nie mam nic, nie mam nawet łuku.
Ja za każdym razem sobie ją odłożę, mnie to zawsze denerwuje.
No kurde, mnie one też strasznie denerwują. Dobra, spoko, nie ma sprawy. Już jednego załatwiłam, jeszcze jeden, kurde. Ja nie mogę i nie znoszę tego, naprawdę. To jest, co ty robisz, Szczypson?
Strzał szukam.
A, okej. I rozbrajasz mi dom tutaj, widzę. Znaczy ten. Fajnie, fajnie, Szczypson. No kurde! Ja nie mogę. No czemu to nie chce tutaj zlecieć?
Nie masz strzał w tych skrzynkach?
Nie wiem właśnie, chyba nie. Dobra, nieważne, zabiłam to, chodź.
Gdzie ty masz strzały?
Nie wiem, nieważne, już zabiłam, także nieważne, to jest nieistotne.
Ale ja i tak potrzebuję strzały.
Dobra, w każdym razie...
Tu jest nawiedzona skrzynka tu jest.
Czemu? O kurde.
Otwarty ender chest ciągle.
Ej, faktycznie. Ja nie mogę, ale dziwne. Dobra, masz te strzały? Czekam, że w Ender Chestie będą? Nie ma w Ender Chestie też.
Nie mam.
Kurde, no nie wiem, gdzie są te strzały. No nieistotne to jest szczypson. Bo tu jest dobra, ważna sprawa. Słuchasz mnie, czy mnie nie słuchasz?
No.
No. No i w każdym razie to jest ta książka tak. No i ja wyrzuciłam te wszystkie rzeczy, w sensie spaliłam po prostu, a netherite w kaktusa dałam. No bo stwierdziłam, że nie będę jakichś rzeczy od Lucyfera brać, wiesz, o co chodzi, no nie? No i on mi dostawił taką książkę. Potem. Ona się pojawiła znikąd.
Był to test i go zdałaś. Zobaczymy, jak poradzisz sobie później. Twój wierny przyjaciel Lucyfer. Aha, czyli już się przyjaźnisz z Lucyferem, tak?
Nie, nie przyjaźnię się z Lucyferem.
Okej.
No kurczę, blaszka, no wiesz, że się z nim nie przyjaźnię. On tak po prostu napisał, ale mi się to nie podoba. Halo, Szczypson. Halo, Szczypson, no odezwij się do mnie. Czemu idziesz? Co ty robisz?
No zmieniłaś sobie przyjaciół.
Nie, nie zmieniałam sobie przyjaciół, on tak po prostu napisał.
Dowód.
No kurde, tu masz dowód, no.
Nie, dowód, że się z tym nie zgadzasz.
No spytaj się go, no Jezu, spytaj się go. No nie zgadzam się, no Lucyfer śmierdzi, no. Może być.
Dobra, przekonałaś mnie.
No super, a ty dalej tych strzał szukasz, czy co?
No dalej tu jest strzała, mam.
Mam! Znalazłam, ale ja znalazłam, jakby co. To dzięki mnie.
No.
Ała, nie rób tak. Ale jestem super.
Ej. Co, jak? Co? Ale gdzie?
Ale jestem dobra. Ała, no to było oszukaństwo jakieś. Excuse me, gdzie jest jakaś woda? Aaaa! Dobra, już, już. Dobra, możemy już porozmawiać. No przestań, no mnie to boli. Ja nie mogę, no przestań, no przestań.
Ile wytrzymasz w tej zbroi? <chuckles> Ile masz serc?
Już. Wszystkie.
Aha, to ci nic nie zadałem?
Nie. Ała, no teraz mi zadały 2,5 serduszka mi zniknęły.
Okej, dobra, no bo to już myślałem, że jestem tak słaby.
Okej, nie, nie jesteś słaby. Dobra, więc tak, kontynuując. No i spaliłam te wszystkie rzeczy, no i w sumie nie wiem jakby, bo wiesz, boję się trochę, dlatego że on tutaj napisał, że zobaczymy, jak poradzisz sobie później. Ja się boję, że on coś zrobi jakby, nie wiem.
Wyglądasz jak choinka.
A to był komplement, czy nie?
No zobacz.
No widzę, ale to jest komplement?
No tak, no.
Okej, dziękuję w takim razie.
Nie ma sprawy. <chuckles> Nie no dobrze, to czekaj, bo ja jestem zaspany jeszcze, ja w ogóle nie wiem, co się dzieje.
Okej, w każdym razie... No widzę właśnie.
No, nie wiem, nie umiem zebrać myśli. Jeszcze raz, co chciałaś mi powiedzieć? W sensie, no Mystery Boxa dostałeś książkę, dostałeś, on coś do ciebie napisał, no ale jakie jest meritum? Gdzie jest, prawda, point?
No to, że napisał, że zobaczymy, jak poradzisz sobie później, więc to oznacza, że niebawem, że ogólnie jesteśmy zagrożeni.
No dobra, ale patrz, ale ja na przykład dostałem taką książkę, gdzie ja miałem mu dać to, co chowam w piwnicy. Nie dałem mu tego, czego chowam w piwnicy i jakoś nic nie stało też.
Jakiej piwnicy? Nie masz piwnicy.
No to pod łóżkiem tu.
No i co tam masz niby?
No nic tam nie ma właśnie.
Na maila ci nawet podało, co jest? Co ty robisz?
A to nie, to ja później go a chciałem tam zlecieć na dół, ale to mi się nie da. No nieważne.
Okej,
Oddaj mi tą książkę.
no masz, ale to co ty tam masz? Jakie surowce?
Nic, nie mam nic w piwnicy, właśnie nic mu nie oddałem, no i on, ale widzisz, no chodzi o to, że on napisał mi, że mam mu oddać 48 godzin, nie oddałem i się nic nie stało. A już minął z tydzień.
Aha. Czy myślisz, że on po prostu nas prankuje, czy co? Że tak ten...
Ta, on blefuje.
Blefuje, tak?
No dobra, ale jaki jest, w sensie, no dobra, no i ale, no i okej. I co dalej? <chuckles>
No i nie wiem, no i musimy mieć jakiś plan po prostu. Ty w ogóle, co ty jakby masz jakieś ty nowości, nie wiem. Widziałeś go, gadałeś z nim może?
Nie, nie, właśnie nie widziałem go niestety.
Mhm. I to tyle masz do powiedzenia.
Właśnie nie, no.
Ja tutaj dostaję groźby w ogóle śmierci, że zobaczymy, że może mogę umrzeć, a ty po prostu mówisz, no nie gadałem z nim. I to tyle, tak? Tak ci zależy?
No bo nie, no bo do ciebie zadzwoniłem i miałem z tobą, prawda, znaleźć ten.
No wiem, no i dzisiaj pójdziemy w takim razie. A masz jakieś już na temat tego zamku ten? Czy nie?
Nie mam nic, nie mam nic.
Nic nie masz, okej, czyli u ciebie to ogarniemy, tak?
W sensie, no znalazłem jakieś takie dziwne tunele w Netherze, ale jeszcze ich nie zbadałem, nie wiem, do czego prowadzą.
Mhm, no dobrze, dobrze, dobrze. A, jejku, tragedia. I w ogóle widzisz, a o chłopakach wiesz coś? Od, nie wiem, od Paliona.
Z Bzykiem gadałem, Bzyku do mnie zadzwonił.
O, no, ja też z nim gadałam, no.
No to no, a no to wiesz wszystko w takim razie.
No jest coś, ale coś tam z tym sercem, tak? Że o co tutaj chodzi?
No, no.
Bo mi tak nie wyjaśnił.
No nie wiem, że palionka mu serce zabrała, ale ja nic nie tam dalej ten skin palionki jest taki wydziwiony.
No wiem, widzę właśnie jej domek.
I ja dalej nie mam elytry, to mnie tak denerwuje.
A ja mam elytrę. Ha, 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 ha.
Idę zobaczyć, czy Bzyku nie ma przypadkiem jakiejś na zbyciu.
Okej, a co, chcesz mnie znowu pozabijać i sobie latać ze mną elytrą? Nie! Ja nie mogę. Czemu zawsze tak robisz?
Nie, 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 nie chcę.
Czemu to... Przestań! No. Aaaa! Ja nie mogę, ja nie mogę, ła.
Co za... Dobra.
Fajne, fajne, że ci nie zadaje za bardzo obrażeń tym, a to jest Dave'a. Bo mogę sobie strzelać właśnie do woli, się nie muszę przejmować, nie?
Okej, a Dave, co to jest? To jest jakiś ten? No uważaj, bo to jest jakaś pułapka. Prawie w nią strzeliłeś.
Wow.
Ale bez sens.
Ej, tu coś jest.
Co to znaczy, że tutaj coś jest? Hmm?
Nie wiem, nie wiem, dobra. Nie ma bzyku żadnej tej.
Ale dziwne. Ała! No oszalałeś! Ty jesteś po prostu jakiś nienormalny.
Tu jest jakaś skrzynka. Ło kurde, ile potek!
Co? Ej, faktycznie. Ale dziwne. Nie rób tak, nie rób. Nie, nawet nie próbuj. Ja tego nie mogę wyjść teraz. O, mogę. No przestań, no szczypson. A, dobra. Ja idę do siebie. Jak się ogarniesz, daj znać, bo widzę, że jesteś naprawdę...
Ale to jest super zabawa.
No przestań. Jak się ogarniesz już, to daj mi znać, bo widzę, że jesteś jakiś po prostu, nie wiem, ja nie wiem, co jest z tobą nie tak.
No dobra, no ale... No. Ja jestem taki zaspany jeszcze, no.
Ale pójdziemy potem do Lucyfera i z Lucyferem, znaczy w sensie, a, ja mówię, nie do Lucyfera.
Ale co, że to wszystko? Nic u ciebie więcej ciekawego się nie wydarzyło?
Nie, nic się mi nie wydarzyło. Prawie umarłam i tyle w temacie. Przestań. Dobra, kurde, no szczypson! Ja nie mogę jeszcze raz tak zrobić. Wiesz co, ja idę do siebie. Jak ogarniesz się, to przyjdź po mnie i możemy ogarniać ten cały zamek, czy tam te tunele, nie wiem, co tam miałeś.
Dobra, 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 to idę się ogarnąć.
No, elo. Ja nie mogę, słuchajcie.
Trzym się.
Nie mogę z nim, naprawdę, przecież można szału dostać z nim. Ale dobra, nieważne. Ważne jest to, że pójdziemy teraz chyba na odcinku Szczypsona, słuchajcie, gdzieś. Także ja idę coś zjeść w takim razie. Idę się uzbroić, że tak powiem, to pewnie będzie mocna, słuchajcie, mocna podróż. Także mam elytrę, biorę elytrę ze sobą. Jakieś, nie wiem, potki na regenerację czy coś, nie wiem, słuchajcie, co mi się tam przyda. Dobra, perły też zawsze się przydają. To wywalę, to wywalę. Nie wiem, widzowie, napiszcie mi w komentarzu, co powinnam zabrać, słuchajcie, na podróż razem ze Szczypsonem, ponieważ nawet nie wiem, gdzie on je bierze, ale trochę się boję, ale okej. I co, widzimy się jutro o 18:30, w sumie dzisiejszy o 19:19 u Szczypsona na kanale, także bądźcie tam. No i co, do jutra, miejcie się ciepło, pa pa.